Dzień dobry, dzień dobry. Czekam na Miśka. On zaraz przyjedzie i będziemy się wybierać na randkę poniedziałkową. A tak na poważnie, o właśnie jedzie. A tak na poważnie to wychodzimy. Randka będzie gdzie? Uwaga, uwaga. <laughs> W Ikei. W Ikei. Kupiliśmy, mi się wydaje, że tak jak mam pomalowane oczy, wyglądam, jakbym płakała, jakbym miała zeza, nie wiem. Kupiliśmy nową pralkę, nową, nową, nieużywaną tym razem, bo tak wyszło. Tak wyszło. Stwierdziliśmy, że tak właśnie zrobimy. Dobra, ja idę do toalety. Umyć zęby jeszcze, pomalować usta, zawsze przed wyjściem myję zęby jeszcze raz. I lecimy. Także dzisiaj będzie taki vlog trochę z domu, trochę gdzieś tam. Może uda nam się wyskoczyć na kawkę, zobaczymy. Dobra. Stwierdziłam, że idzie marynara. Aha, właśnie tą torebkę sobie kupiłam za 3 funciaki u babci. Słuchajcie. Są rzeczy, które się kupuje u babci, są rzeczy, których się nie kupuje u babci. <laughs> W zależności. Taka torebka, nie wiem ile, 15-20 funtów. Kupiłam za 3. Nowa, nieużywana. Dobra, zobaczcie, ile mam kwiatów. Chcesz się pokazać, że jesteś, że żyjesz, że nie wymieniłam ciebie? Co? A ty chcesz? Nie masz nic przeciwko?
Nie.
A co oni tu zrobili? A powiesz ładnie dzień dobry?
Zależy.
<laughs>
Ale w środku?
To wciąż.
Wejdę?
Nie, tu. Ale tym truskaweczkami pachnie, nie? Dobra, okej. Idziemy na zakupy. Dobra, nie przestanie. Ale miśków. <laughs> Czemu tak aktujesz? Chcę takie coś mieć w domu.
To dobra.
Opluję cię zaraz. Czemu ty się stresujesz? To był bardzo, bardzo, bardzo udany dzień. Ech, sprzęt trzeba schować. Powiem, ale tu alkoholem śmierdzi. Perfumami psikałam i pokój jak zamykam, to normalnie jakby tu ktoś chlał. Dosłownie. Bardzo dobry dzień. Misiek zaraz wróci. Jest u mechanika. Odbiera auto, ja go tylko podwiozłam. Czekajcie chwilę, dajcie mi sekundę, bo źle stegowałam mojego. Dobra, na razie zrobię tak. <laughs> Dobra. Już. Już, już, już. Już Wam się pokazuję. Ja za chwilę, ja tylko muszę nienawidzę chodzić w tych ciuchach, co jestem, a szczególnie w spodniach, bo spodnie będę zmieniała właśnie od razu. Będę zmieniała. Piesek czeka. Od razu robię tak. Przebieram się i szybciorem do kuchni, szybciorem, bo trzeba zjeść obiad, trzeba zrobić obiad. Kto był grzeczny? Kto był grzeczny? Był grzeczny, tak, ktoś był grzeczny. Zaraz też obiadek dostaniesz, tak? Czekaj, przepraszam. No czekaj. A co szurasz tyłkiem? Blaki. Idź. No idź, bo muszę zamknąć. <laughs> Co szurasz? Dobra, ja idę do toaletki. Kupiłam parę rzeczy. Kupiłam nam taki aromat waniliowy do moczy. Do moczy. Byliśmy w Starbucku, byliśmy w Ikei. No i samochód trzeba było od mechanika znowu. No jak się ma dwa auta, to któryś ciągle gdzieś do naprawy. Lecę robić obiad, także jak Misiek wróci, to później Wam jeszcze pokażę, co na obiad. I pokażę Wam, co kupiłam w ostatnim czasie. Pokażę Wam moje kwiatki i dzisiaj też coś kupiłam.
Dobra, ja pokażę tak. Kwiatek wisi tam, pa. Tu mam kwiatki, tu jest nowy przepiękny okaz, tu jest nowy przepiękny okaz, tu jest nowy dzisiejszy, tu nie, tu po prostu nowy ten doniczka. Tu jest nowy, ten jest stary, ale też przewieszony. Tu jest nowy, tu jest nowy, tu jest nowy. Tu jest lampa do umycia ściągnięta. Pralka jutro dopiero przyjdzie. Tu są te dwa kwiatki. I tu jest stary, ale przeniesiony tutaj i tu jest nowy kwiatek. O, teraz tak będą sobie tu mieszkały. Nie wiem, czy nie będą miały za ciemno. Wypróbuję, później sprawdzę i tak dalej. A ja teraz zmywam się. Zmywam makijaż, już trening mam przygotowany. Chłopaki wychodzą na siłownię, a ja też zabieram się za ćwiczenia. Bo jest godzina 18:30. Po treningu kąpiel, później kolacja, coś obejrzymy i koniec dnia, ale było dzisiaj fantastycznie. Było bardzo fajnie, Misiu mi dużo porobił w domu. Razem fajnie spędziliśmy czas. No i tyle. Same fajne rzeczy. Dobra, mam 48 minut treningu. Trochę mi to zajmie. Tylko ja staram się zawsze zmywać makijaż. No, przed treningiem nie lubię trenować w makijażu, bo ja się bardzo pocę. I to właśnie chyba o to chodzi, nie? Do zobaczenia jutro. Nie jutro, przepraszam, nie jutro. Do zobaczenia za jakiś tam czas. Obserwujcie, bądźcie. Ja też jestem dla Was. Buziak!